Z tej strony Agata Jasińska, psychodietetyk i coach diety. Zapraszam Cię do odcinka, w którym chciałabym trochę przybliżyć to, w czym pomaga psychodietetyk. Zauważyłam, że jest bardzo dużo na rynku różnych wątpliwości, różnych osób, które w różny sposób też działają w obszarze psychodietetyki. Sama się z tym spotkałam w komentarzach pod niektórymi moimi filmikami, gdzie pojawiło się hasło, że psychodietetyk to ściema. Jak dopytałam, o co chodziło, okazało się, że na przykład ktoś udał się do psychodietetyka, bo tak ta osoba miała wpisane gdzieś na stronie internetowej czy w swoich kanałach społecznościowych, a potem się okazało, że tak naprawdę to był typowy dietetyk, który przygotował jadłospis, dietę, która miałaby być zastosowana. I siedzę już w tej branży, mówiąc kolokwialnie, kilka dobrych lat, dużo wcześniej niż zaczęłam pracę w tym obszarze, bo jest to też moje bardzo duże zainteresowanie i widzę, jak bardzo dużo różnych podejść jest na rynku. Dlatego chciałabym Ci powiedzieć trochę bardziej o tym, czym uważam, że powinien się zajmować psychodietetyk, czego też mnie uczono na studiach podyplomowych, w jaki sposób ja pracuję i też jak zwracać uwagę na to, jak wybierać osoby do współpracy. Co do zasady, przez wiele lat na rynku funkcjonowali tylko dietetycy. To były osoby, które i są nadal, które najczęściej specjalizują się w tym, żeby przygotować idealną dietę, czyli prowadzą wywiad. W tym wywiadzie dopytują Cię o Twoje samopoczucie, jednostki chorobowe, na co chorujesz, jakie masz dolegliwości. Pytają również o Twoje preferencje żywieniowe, jakie produkty lubisz, jakich nie lubisz. Pytają Cię o Twój cel, czy chcesz schudnąć, czy utrzymać masę ciała. Na tej podstawie obliczają kaloryczność Twojej diety i przygotowują konkretny jadłospis. W tym jadłospisie masz dokładnie określone, o których godzinach masz jeść, co. No i tam jest idealnie wszystko dopracowane co do grama <laughs> często, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób zjeść, żeby na przykład odpowiednich mikro i makroelementów i makroskładników sobie dostarczyć. I z jednej strony idziesz do takiego specjalisty, płacisz określone pieniądze. Przygotowanie takiej diety, żeby ona była naprawdę fajna i żeby też była łatwa i żeby nie marnowałeś na przykład produkty, żeby się nie okazało, że masz użyć na przykład, nie wiem, 3/4 kubeczka jogurtu i nie wiadomo, co z resztą zrobić, to jest bardzo trudne.
No i często to są też kosztowne dosyć wizyty, a efektów często brak. To znaczy wiele osób, które do mnie później trafia po takich wizytach, mówi, że udawało się im na przykład stosować przez 3 miesiące, 2 miesiące, kiedy całe swoje życie podporządkowały pod tę dietę, ale potem okazywało się, że jest to na tyle trudne, na tyle skomplikowane, że nawet jeżeli te efekty przychodziły w postaci spadku kilogramów, to nie udawało się tej diety na dłuższą metę kontynuować. Pół biedy jeszcze, jeśli ta dieta jest rozsądna, niezbyt restrykcyjna, która daje pewną granicę tolerancji. Ale wielu dietetyków wymagało bardzo jasno i tak bardzo konkretnego przestrzegania tego jadłospisu. Wielokrotnie były to niskie kaloryczności, często też monotonne potrawy. No i to powodowało, że wiele osób po prostu nie dawało rady na takiej diecie wytrwać. Co więcej, motywacja u dietetyka często polega na ważeniu, mierzeniu albo na wysyłaniu szczegółowych raportów z pomiarami i tak naprawdę jedynym parametrem, według którego mierzony jest postęp, jest spadek wagi i zmniejszenie obwodów ciała. No i to powoduje, że często jeśli dany podopieczny jest w stanie dietę utrzymywać i widzi te rezultaty, no to jest mile widziany na kolejnych wizytach kontrolnych i wszystko się kręci. W momencie, jak się coś takiego dzieje, że już nie jest w stanie tej diety trzymać, no to następuje najczęściej porzucenie diety i spotkań z dietetykiem. No i najczęściej pacjent kończy z poczuciem winy, no bo przecież dieta była idealna, a po prostu to ja nie dałam rady. Po pewnym czasie chyba już wszyscy się zorientowali, że takie podejście dietetyczne nie działa albo działa na bardzo wąską grupę osób. To są często osoby o takim typie sumiennym, ale niezbyt sumiennym, bo tutaj też nie mylmy z perfekcjonizmem, bo może dojść do zaburzeń w drugą stronę, czyli do zbytniego przestrzegania zdrowego stylu życia. Ale często, jeżeli to są osoby, które z jakichś względów postawią sobie zdrowe odżywianie za priorytet, uzyskają u dietetyka taką dietę i dietetyk też bardziej idzie w stronę takiego elastycznego podejścia. Niektórzy dietetycy też właśnie bardziej uczą podopiecznych, jak te posiłki komponować. To rzeczywiście udaje się te nawyki zmienić i część osób rzeczywiście sobie fajnie na tych współpracach radziła i rzeczywiście może kontynuować taki zdrowszy tryb życia.
Jednak okazało się, że wiele osób wpada w błędne koło odchudzania, że te diety są na chwilę, że ktoś odwiedza już piątego albo szóstego dietetyka, ma już stos diet w szufladach i że to po prostu nie działa. Z jednej strony mamy coraz więcej diet, dietetyków, suplementów odchudzających, porad, książek, e-booków z przepisami i z różnymi wskazówkami, a z drugiej strony coraz większy problem z nadwagą i otyłością. I mam wrażenie, że na tej właśnie fali zrodziła się taka osoba jak psychodietetyk. Nie jest to zawód, który jest wpisany i jakoś uregulowany. Najczęściej jest to albo osoba, która ma przygotowanie dietetyczne i skończyła różne psychodietetyczne kursy, albo jest to psycholog, który skończył dietetyczne kursy, albo ktoś, kto właśnie jest przygotowany generalnie w obu dziedzinach. I tutaj często jest tak, że w zależności od tego, kto jakie ma to podstawowe wykształcenie, albo kto w czym się czuje lepiej, albo kto w którym obszarze, czy dietetycznym, czy psychologicznym bardziej praktykował, to taka osoba będzie miała jednak skłonność do tego, żeby pewien nacisk kłaść na któryś z tych obszarów, czyli albo na dietetyczny, czyli taki żywieniowy, albo na psychologiczny, czyli na zmianę nawyków i na mechanizmy psychologiczne, które rządzą jedzeniem, które sprawiają, że jemy nadmiarowo. Dlatego jeśli udajesz się do psychodietetyka, to najczęściej jest tak, że nie ma tutaj jednego wzorca, że różne osoby pracują różnie. Jest oczywiście wspólny mianownik, są pewne techniki, pewne standardy, które są najczęściej przekazywane na tego typu kursach, szkoleniach, czy właśnie na studiach podyplomowych z psychodietetyki. No ale nie jest to coś powtarzalnego, to znaczy to nie jest tak, że jak pójdziesz do każdego psychodietetyka, to on cię będzie dokładnie tak samo prowadził. Kiedy skorzystać z porady dietetyka, a kiedy bardziej z porady psychodietetyka? Ja bym Ci rekomendowała, żeby skupić się na dietetyku wtedy, kiedy potrzebujesz tak zwanej dietoterapii, czyli masz jakieś choroby, przykładowo jakieś problemy jelitowe, czy problemy z żołądkiem, czy jakieś kwestie pasożytnicze, które też się teraz często zdarzają, SIBO, czyli przerost mikrobioty w jelicie cienkim.
wzdęcia, tak, zaparcia, tego typu problemy, wtedy warto udać się do dietetyka, ale warto poszukać dietetyka klinicznego, który zajmie się tutaj właśnie kompleksowo tymi jednostkami chorobowymi, też podpowie Ci, jakie badania wykonać, do jakich lekarzy się udać, przygotuje Ci suplementację, tak żeby zatroszczyć się o Ciebie właśnie od tej strony dietoterapeutycznej. Jeśli jednak Twoim celem jest odchudzanie, czy też w ogóle zmiana stylu życia, bo na przykład masz insulinooporność, czy niedoczynność tarczycy, czy zaczęłaś właśnie tyć w okresie okołomenopauzalnym, to najczęściej potrzebujesz psychodietetyka, bo ty nie potrzebujesz wymyślać jakiejś cud diety, ty potrzebujesz najpierw zająć się tym, żeby w ogóle ogarnąć temat jedzenia, bo często jedzenie czemuś służy, zaspokaja jakieś potrzeby, być może zajadasz emocje, być może masz wypracowany taki schemat zajadania stresu. Może to są jakieś nawyki jeszcze z dzieciństwa, mechanizmy, poczucie bezpieczeństwa, czy jakieś inne tego typu obszary sobie zaspokajasz właśnie przez jedzenie. I tutaj, nawet jeżeli pójdziesz do dietetyka klinicznego, nawet jeżeli on ci tutaj da super dietę, to najczęściej nie obędzie się bez wsparcia psychologicznego albo psychodietetycznego. Tu z kolei też jest taka pewna pułapka, bo wielu psychologów czy psychoterapeutów, czyli z kolei osób, które są wyspecjalizowane w psychologicznych aspektach i w wsparciu psychologicznym, nie zawsze znają się do końca na jedzeniu i nie potrafią tego pogodzić. Wielu psychoterapeutów no właśnie raczej odsyła pacjentów. No i jeśli cierpisz na zaburzenia odżywiania, jak na przykład bulimię czy anoreksję, no to wtedy rzeczywiście warto w ogóle szukać wyspecjalizowanych miejsc, w których się kompleksowo zajmują specjaliści i najczęściej wtedy się spotykasz i z psychoterapeutą, i z dietetykiem, ale też z dietetykiem, który umie pracować z osobami na przykład z bulimią. Bulimia, czyli sytuacja, w której po takim niekontrolowanym przejadaniu się następuje kompensacja w postaci najczęściej wymiotów, ale może być to już kompensacja w postaci na przykład jakichś ćwiczeń albo restrykcyjnych, głodówkowych dni, które przeplatają się z okresami, kiedy są te napady bulimiczne, a czasami te napady bulimiczne, napady żarłoczności, tak, tego jedzenia nadmiernego są nawet kilka razy dziennie. Ok, więc zbierzmy sobie to. Jeżeli czujesz, że nie masz problemów z nadmiernym jedzeniem, ale masz jakieś problemy zdrowotne i czujesz, że jakieś określone jedzenie ci szkodzi, że masz jakąś tak zwaną dysbiozę w jelitach albo jakieś choroby zapalne jelit, to potrzebujesz pójść do dietetyka klinicznego. Jeśli masz bardzo poważne zaburzenia odżywiania, takie jak bulimia czy anoreksja, no to tutaj lepszym wyborem będzie psychoterapeuta, taki już specjalizujący się, a nawet wręcz placówki takie, w których właśnie jest specjalistyczna opieka nad osobami z zaburzeniami odżywiania.
Natomiast jest cała grupa osób, które są pomiędzy, pośrodku. Mówimy tutaj o takiej zaburzonej relacji z jedzeniem, czyli sytuacji, w której ty już byłaś wielokrotnie na dietach i za każdym razem wracasz do starych nawyków. Poruszasz się w takim schemacie wszystko albo nic, czyli albo jesteś na diecie i wtedy wszystko podporządkowujesz diecie, ale trwa to bardzo krótko i wracasz do punktu wyjścia. Sytuacja, w której napadowo czy też kompulsywnie się objadasz, kiedy masz subiektywne poczucie utraty kontroli nad tym, ile jesz. Kiedy na przykład przez pół dnia trzymasz czystą michę i jest ok, a na koniec dnia wracasz do domu i na przykład masz taki napad objadania się. Jesz zdecydowanie za dużo i pomimo tego, że na przykład wiesz, że masz insulinoporność, pomimo tego, że wiesz, że masz problemy i że będziesz się źle czuła, to jednak to jesz. To mogą być sytuacje, kiedy czujesz, że zajadasz emocje, kiedy nie radzisz sobie ze stresem, kiedy nie radzisz sobie z napięciem, albo kiedy nie wiadomo dlaczego tak jest. No po prostu coś takiego czujesz w środku, że jesz. To są przykładowe sytuacje, w których dobrze jest zasięgnąć wsparcia psychodietetyka, dlatego że w czasie takich spotkań indywidualnych z psychodietetykiem przeanalizujesz swoje zwyczaje, to co się dzieje w Twoim dniu, co się dzieje, jeżeli chodzi o jedzenie, ale też co się dzieje, jeżeli chodzi o Twoje emocje w ciągu dnia, o Twoje zachowania. I taka wspólna analiza może pomóc Ci wyłapać pewne schematy. I tu działamy tak holistycznie, całościowo, bo z jednej strony bardzo często jest tak, że są jeszcze jakieś aspekty typu problemy w obszarze obrazu swojego ciała, czyli bardzo krytyczność taka duża w stosunku do siebie, niezadowolenie z ciała, to może wzmagać poczucie frustracji czy takiej beznadziei, a to z kolei może prowadzić do właśnie napadu objadania się. Bardzo często to są problemy z perfekcjonizmem, czyli sytuacja, w której bardzo wysokie standardy sobie narzucamy, nie tylko w obszarze jedzenia, ale też w obszarze życia po prostu, że tak bardzo dużo chcemy zrobić, tak bardzo idealnie, że potem brakuje już czasu, przestrzeni i możliwości, żeby się zaopiekować jedzeniem, a wręcz tak naprawdę jedzenie stanowi takie antidotum na różne inne problemy. Więc tych tematów jest dużo i ta praca z psychodietetykiem może Ci pomóc zobaczyć, o co w tym tak naprawdę chodzi, kiedy się pojawiają te napady, bo jeśli Ty jesteś sama w tym środku, to dla Ciebie to wszystko może być takie nieustrukturyzowane, że to się wydaje, że tam nie ma żadnych zasad, nie ma żadnych zależności, że to się dzieje przypadkiem. Ale potem, jak to na spotkaniu rozkładamy na czynniki pierwsze i sprawdzamy sobie, co się zadziało, jak ty się poczułaś, jaka to była sytuacja, czy coś w ciągu dnia jadłaś, czy piłaś na przykład wystarczająco dużo, czy miałaś czas na odpoczynek, jak wyglądał ten twój dzień, to potem się okazuje, że tam jest pewien schemat i że można zacząć to rozkładać na czynniki pierwsze i jak widzimy, co jest tym triggerem, tym wyzwalaczem napadu, to szukamy tego, co można zrobić, żeby tego napadu uniknąć. Co można zrobić, jak wprowadzić te zmiany, żeby nie było na przykład tego nadmiarowego jedzenia po południu. Bardzo często też jest tak, jak sobie analizujemy Twoją historię, że te początki odchudzania i początki problemów zaczęły się nawet już w dzieciństwie. I ty nadal słyszysz te krytyczne głosy i te krytyczne głosy w Twojej głowie to są zinternalizowane, czyli takie uwewnętrznione głosy na przykład rodziców. I to Ci nie pomaga, bo w różnych trudnych sytuacjach, kiedy na przykład czujesz się gorzej, a jednocześnie ubranie ciśnie, gdzieś tam się spociłaś, potem przechodzisz koło lustra i to wszystko sprawia, że ten głos krytyczny zaczyna jeszcze bardziej krzyczeć w Twojej głowie, a to już prowadzi do takiego poziomu napięcia, że jedynie na przykład jedzenie jest w stanie Ci w tym pomóc. I to są przykłady tylko. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby właśnie dotrzeć do tych prawdziwych przyczyn, zobaczyć, co tak naprawdę, o co tam chodzi. To może być, tak jak powiedziałam, też perfekcjonizm, ale też brak asertywności. To może być też brak zaufania do siebie, brak takiego poczucia własnej skuteczności. W związku z tym ty ciągle szukasz jakichś diet cud i specjalistów, którzy ci powiedzą, co jeść i nigdy nie jesteś pewna, no bo tutaj dieta keto, więc próbujesz keto, za chwilę mówisz, a nie, nie, tutaj może jednak low carb, a może jakaś wegańska czy wegetariańska dieta, a teraz ostatnio jest modny IF, czyli post przerywany i jakby ciągle, ciągle szukasz jakiegoś złotego grala. To powoduje znowu poczucie takiego dyskomfortu, napięcia, a napięcie rozładowuje się najłatwiej jedzeniem. I wracamy do punktu wyjścia. Dlatego jeśli czujesz, że tych problemów jest tak dużo, jeśli czujesz, że to jest u ciebie właśnie takie wielowątkowe, to bardzo cię zapraszam do tego, żeby spojrzeć na odchudzanie, czy też na potrzebę zmiany zasad odżywiania, stylu odżywiania, ponieważ na przykład potrzebujesz tego do tego, żeby odzyskać zdrowie, Zatroszcz się, żeby po prostu spojrzeć na to właśnie też szerzej. Nie tylko przez pryzmat tego, że to jest Twoja wina, bo na przykład nie masz silnej woli, bo byłaś na diecie XYZ i przez 3 miesiące schudłaś, a potem już nie mogłaś schudnąć, miałaś efekt jojo, a teraz już na taką dietę nie wchodzisz ponownie, bo po 4 dniach się poddajesz. To jest, myślę, że w ogóle nagram oddzielny podcast o tym, jak to się dzieje, że na takich dietach super restrykcyjnych możemy być tylko w zasadzie raz w życiu, bo uruchamiają się pewne biologiczne mechanizmy, które blokują nas przed tym, żeby ponownie na taką dietę wejść. Psychodietetyk nie powinien Ci rozpisać diety. Przynajmniej ja tego nie robię. Dlatego, że właśnie diety, jadłospisy takie sztywne są przyczyną najczęściej zaburzeń odżywiania bądź zaburzonej relacji z jedzeniem. Więc ode mnie takiej diety nie otrzymasz. W jaki sposób ja pracuję, jeżeli chciałabyś skorzystać z mojego wsparcia? Spotkania są najczęściej co tydzień, to są 60-minutowe spotkania online, ewentualnie stacjonarnie w Warszawie. I Twoim zadaniem głównym jest automonitoring. Ja Ci daję do tego narzędzia, pokazuję Ci, jak to robić i Ty robisz sobie taką samą obserwację. I to jest nasz punkt wyjścia. Patrzymy, jak wygląda Twój dzień, jak wygląda jedzenie, jak wyglądają emocje, jak wygląda odpoczynek, jak to wszystko działa. I potem wspólnie zastanawiamy się nad tym, co mogło zadziałać w danym dniu, że ten napad się pojawił, że na przykład zjadłaś więcej. Czym się różnią te dni, w których czujesz, że jest ok ten obszar jedzenia, od tych dni, w których coś poszło nie tak. Co można zrobić w te dni inaczej, jak się do tego przygotować. Ja Ci też podpowiadam, jak konkretnie zmienić swoje nawyki, ale też zwyczaje i też jak to zrobić, żeby ogarnąć to jedzenie, żeby ono było wystarczająco dobre. Jak sobie zorganizować jakiś lunchbox, tak? Jak zjeść na mieście, jak zrobić zakupy w Żabce. To wszystko się da zrobić. Nie musisz gotować 5 posiłków dziennie. Zastanawiamy się też właśnie, jak dopasować te posiłki do ciebie. Ja Ci dam różne przykłady, albo razem po prostu usiądziemy i się zastanowimy, co możesz jeść na śniadanie, obiad, kolację. Jak to wszystko pogodzić z rodziną. I jeśli ja pracuję 1 na 1 z daną osobą, to naprawdę jestem w stanie pomóc konkretnie Tobie, bo wtedy przyglądamy się Twojemu harmonogramowi dnia, Tobie i możemy wtedy poszukać tych sposobów, które pomogą Tobie. I teraz to działa w taki sposób, że my wspólnie szukamy, bardziej nawet ja Cię inspiruję do tego, żebyś sobie sama znajdowała te potencjalne sposoby na przykład na to, jak sobie te posiłki ogarnąć. Potencjalnie mogące zadziałać sposoby na to, żeby inaczej sobie poradzić ze stresem czy z emocjami niż jedzeniem.
I ty potem to sprawdzasz i sprawdzasz, co zadziałało. Bo to nie jest tak, że ja mam jakąś tajemną listę najlepszych metod na smutek albo na złość. Nie, ja mogę podpowiedzieć, co zadziałało u mnie, u innych osób, ale to ty sprawdzasz w praktyce i trochę jesteśmy jak w takim laboratorium, że wymyślamy, ty to sprawdzasz w praktyce i potem omawiamy, co zadziałało, co nie i szukamy jakichś innych metod albo ulepszeń. No i też tutaj masz taką motywację do tego, żeby skupiać się na procesie, a nie na wadze. Mnie nie musisz się spowiadać, tak, i przesyłać raportów, w których ja będę oczekiwać, że jakieś centymetry będą ci uciekać, bo często jest tak, że jeżeli najpierw pracujemy nad takim nadmiarowym, napadowym jedzeniem, czy takim poczuciem uzależnienia od jedzenia, to tak naprawdę samo uwolnienie się od tej potrzeby jedzenia jest już sukcesem, a te kilogramy i te centymetry to spadają niejako mimochodem. Bo jednoczesna praca nad napadami objadania i nad odchudzaniem jest po prostu niemożliwa, bo to się wyklucza. Ale jeśli na przykład twoim problemem jest zjedzenie połowy czekolady na raz codziennie albo więcej, no to wiadomo, że jeśli poradzisz sobie z tym, żeby tych napadów nie było, no to nie ma siły, no bo tych kalorii w sumie będzie mniej i często naturalnie już gdzieś tam organizm wraca do równowagi. Często na przykład masz insulinooporność, a właśnie problemem są te słodyczowe wyskoki i wtedy szukamy tego, w jaki sposób te słodycze inaczej wkomponować w dietę, żeby one się pojawiały, ale w taki sposób, żeby nie wpływały negatywnie na poziom glukozy i poziom insuliny. Więc tak wygląda mniej więcej praca u mnie. Każdy proces jest dopasowany i uszyty na miarę. Każdy proces jest dopasowany do Ciebie. Między sesjami, jeżeli masz ochotę, ja przesyłam materiały do obejrzenia, do odsłuchania, różne podcasty, w zależności od tego, czego potrzebujesz. Najbardziej rekomenduję spotkania co tydzień na początek, przez pierwsze 2-3 miesiące, ale jeśli na przykład chciałabyś spotykać się rzadziej, to też jest to możliwe. Możemy się spotykać co 2 tygodnie, czy na przykład zrobić takie turbo przyspieszenie na początku, tak? Czyli na przykład pierwszy miesiąc co tydzień, potem co 2 tygodnie, potem co 3 tygodnie, albo jakieś kontrolne spotkania 30-minutowe. Naprawdę wszystko jest możliwe, dlatego że ty będziesz czuła, co tobie pomaga, czego ty potrzebujesz. I ty w tym procesie jesteś najważniejsza. Ja jestem po to, żeby ci pomóc odkryć, jakie mechanizmy u ciebie sterują tym, że jesz za dużo, chociaż nie chcesz i co w związku z tym możesz zrobić, żeby wrócić do równowagi w swoim tempie i Na stałe, bo myślę, że to jest najważniejsze, ale uwaga, na stałe nie oznacza, że ty masz od siebie oczekiwać, że już nigdy więcej nie zdarzy ci się jakieś jedzenie nadmierne czy jedzenie emocjonalne. Tu chodzi o to, żebyś doszła do takiego poziomu, w którym ty czujesz, że masz kontrolę nad swoim życiem, masz kontrolę nad odżywianiem i obszar jedzenia nie jest jakimś takim obszarem, który wpędza cię w poczucie strachu, frustracji, że jakoś cię zbyt mocno angażuje. Bo życie jest po to, żeby żyć i po to, żeby się zajmować wieloma innymi rzeczami. Jedzenie powinno być dla nas takim paliwem do życia. I od czasu do czasu oczywiście też pełni różne inne funkcje, jak funkcję przyjemnościową także, czy społeczną, no bo jemy razem. Ale chodzi o to, żebyś ty czuła, że to jest w zgodzie z tobą i że to jest wszystko w harmonii i w balansie, a nie, że tam się dzieją jakieś takie rzeczy, których ty nie chcesz. I do takiego odzyskania takiej wolności żywieniowej dążymy, do jedzenia intuicyjnego, ale jedzenie intuicyjne nie oznacza jedzenia byle czego, kiedy chcę i co mi organizm podpowiada. To nie o tym. To też myślę, że o jedzeniu intuicyjnym jeszcze w oddzielnym podcaście pewnie coś nagram. Dzisiaj chciałam Ci pokazać taką perspektywę, w czym może Ci pomóc psychodietetyk, czym się różni ta profesja od dietetyka klinicznego czy od psychoterapeuty i z jakimi właśnie wyzwaniami warto się zgłosić do psychodietetyka. Jeżeli masz jakieś pytania, to bardzo Cię zapraszam do kontaktu ze mną, ja chętnie odpowiem. Jeśli nie jesteś pewna, czy to jest coś dla Ciebie, albo chcesz o coś dopytać, chcesz spróbować takiego sposobu wsparcia, może nie wiesz, czy jakby Ci się pracowało online, bo wiem też, że niektórzy gdzieś z tym mają kłopot, to po prostu się odezwij, umówimy 30-minutową taką bezpłatną sesję próbną, porozmawiamy i wtedy będziesz mogła zdecydować, czy chcesz pracować w taki sposób, czy nie. O jedno Cię proszę, jeśli czujesz, że jedzenie Cię zbyt mocno pochłania, że tam jest połączone z tym jedzeniem za dużo frustracji, poczucia winy, wstydu, to poszukaj dla siebie pomocy, nie czekaj, bo szkoda życia. Czy ze mną, czy z kimś innym, czy być może nawet samodzielnie. Możesz jako pierwszy krok dołączyć do jakiegoś kursu, one są z reguły tańsze. Ja też będę startowała kurs Odchudzanie od kuchni 8 marca w tym roku. Kolejną edycję, tam też jest cały moduł poświęcony właśnie psychologii odchudzania, odżywiania się. Będę też robiła live'y, więc w ramach tej edycji, więc tam też będzie jakaś przestrzeń do poruszania tych wątków.
Najważniejsze to to, żebyś po prostu o siebie zadbała, bo nie ma takiego problemu, którego się nie da zmienić. Są tylko strategie, które są dla ciebie nieodpowiednie. I jeśli nawet z nich korzystałaś, spisy, diety albo, nie wiem, inni psychodietetycy, którzy ci nie pomogli, to szukaj innych. Naprawdę szukaj innych, bo warto. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie do końca tego odcinka. Pozdrawiam Cię serdecznie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.